A co my dzisiaj mamy? Mamy, słuchajcie, sto osiemdziesiąt. Bardzo przyjemna zmiana, nieco ponad siedem godzin czasu pracy, pięć i pół czasu prowadzenia. Kończymy czternasta trzydzieści sześć na Ordynackiej. Teoretycznie ko-, kończymy tam o tej godzinie, bo co będzie, jak się zmiennik nie pojawi? No właśnie, ja dzisiaj o tym, jak wygląda zmiana na mieście tak zwanym, bo parę razy takie pytanie już się pojawiało w komentarzach pod filmami. Zmiany są, no jak wiadomo, albo na przystanku, albo na pętli. Z takiego technicznego punktu widzenia, no to lepsza jest pętla, bo jest więcej czasu, nie blokuje się ulicy, jezdni, a i ten kierowca czy kierowczyni, która was zmienia, ma czas, żeby sobie, czy ma miejsce, żeby sobie gdzieś tam usiąść, jeżeli jest ekspedycja na pętli, skorzystać spokojnie z toalety, nie wiem, napić się kawy, herbaty, posiedzieć i tak dalej. To zwłaszcza jak się spóźniacie, to ma to znaczenie, bo na przystanku, wiadomo, różnie to z tym bywa. Pada deszcz, a jest to gdzieś, nie wiem, przystanek bez wiaty, no to jest trochę słabo, dlatego właśnie, który was, na was czeka. No ale to bywa różnie, raz jest to, jak mówię, pętla, raz jest to przystanek. Na szczęście, słuchajcie, jest tak teraz, że te zmiany, przynajmniej tak jest u nas na Stalowej, one są zrobione tak, że większość z nich jest przy metrze. No więc jest dobre, dobre, dobre skomunikowanie, tak żeby z innymi tam autobusami, tramwajami, czy po prostu metrem, żeby dojechać do domu, czy do zajezdni. No umówmy się, większość kierowców z pierwszej zmiany woli jechać na zajezdnię, no bo tam zostawiła samochód. Większość przyjeżdża samochodem rano i to tak jest oczywiście najwygodniej. I większość tych zmian, słuchajcie, na szczęście jest dość blisko centrum, w dobrych miejscach. Mówię większość. Na przykład linie elektryczne mają zmiany głównie na Ordynackiej, czyli sto osiemdziesiąt, sto szesnaście, pięćset trzy, chociaż zdarza się konwiktorska. Tu jest trochę gorzej, bo to niby nie jest daleko, ale trochę jest daleko, ale trochę czasu zabiera, żeby dojechać właśnie do metra albo tam, nie wiem, dojść w drugą stronę do tramwaju w okolicach Mostu Gdańskiego. Jeśli chodzi o dieslowe linie, to tu jest różnie, ale też są moim zdaniem w dobrych miejscach.
Bo jest to na przykład, tutaj wszystkiego nie wymienię, nie pamiętam, poza tym też rzadziej, dużo rzadziej jeżdżę tymi liniami tak zwanymi dieslowymi, ale to jest najczęściej Dworzec Wileński, Dworzec Wschodni, metro Kondratowicza, metro Płocka, metro Księcia Janusza. Ktoś powie, o daleko, daleko od macierzystej pętli. No daleko, ale przy metrze, także tym metrem i tak się w miarę szybko dojedzie. Ale zdarzają się, słuchajcie, jest kilka brygad, kilka linii, które mają zmiany no, w takich średnich miejscach, bym powiedział. To jest na przykład pięćset osiemnaście, jest jedna brygada, gdzie zmiana jest na Nowodworach. Okej, jest, są kierowcy, którzy mieszkają gdzieś tam na Tarchominie, na Białołęce i wtedy to no, oni mają blisko, ale większość no to jest Bródno, Targówek, Praga, yy, Marki, Ząbki, Radzymin i tak dalej, i tak dalej, te okolice, no to tutaj już jest, już jest trochę gorzej, już trzeba troszkę czasu stracić, żeby, żeby wrócić. Tak samo jest, ale to Nowodwory to jeszcze pół biedy, bo tam się w miarę szybko dojedzie do tego, powiedzmy, nie wiem, tam Dworca Wileńskiego. Ale jest na przykład sto osiemdziesiąt, chyba dalej jest, z pół roku temu jeszcze było, jest brygada, której zmiana jest, słuchajcie, na Wilanowie. No to tutaj już się robi sporo czasu. Dlaczego tak jest? Nie wiem, no wiecie, w większości te zmiany wynikają z czasu pracy. Gdzieś tam musicie wyrobić ten czas, musicie wyrobić te godziny. No i to tak, na szczęście to jest rzadkość. To są, to są nieliczne przypadki, gdzie te zmiany są w takich y, nieciekawych miejscach, ale w większości, przynajmniej jak mówię, na Stalowej, to są to dobre, są to dobre miejsca. No i teraz jak wygląda sama zmiana z drugim kierowcą? Zazwyczaj jest to wasz zmiennik, czyli osoba, z którą się znacie, może nawet trochę <laughs> lubicie, ale do której macie kontakt raczej, zazwyczaj tak jest. Więc jakiekolwiek tam drobne potknięcia po drodze możecie z nimi, możecie sobie nawzajem przekazać. Gorzej, jak jest to zmiennik nie wasz, zwany obcy. A dlaczego to może być nie wasz zmiennik? No wiecie, te grafiki wasze ze zmiennikiem, one nie zawsze się pokrywają w stu procentach. Wasze wolne dni czasem się nie pokrywają, e, zmiennik weźmie sobie wolne, zmiennik jest na urlopie, zmiennik jest na zwolnieniu, zmiennik ma na przykład rezerwę tego dnia, więc ma zupełnie coś innego i wtedy jest osoba, której nie znacie, a zazwyczaj nie znacie.
I wtedy nie macie do niej kontaktu, ponieważ wy wiecie, kto was zmienia, widzicie na karcie drogowej jego nazwisko, jego numer służbowy, ale on nie wie. To są jakieś tam przepisy RODO. I wy nie macie też do niego kontaktu. I dyspozytor wam tego kontaktu też nie może udzielić bez zgody tej drugiej osoby. Więc wiecie, tu jest ta ścieżka taka, żeby się z tą osobą skontaktować, no to jest taka troszkę pokrętna. I teraz co się dzieje, kiedy tego zmiennika nie ma? No, mogło się tak zdarzyć. Wtedy no jeździcie do oporu, czyli dwie zmiany, czyli dwadzieścia parę godzin. Nie no, śmieję się. Oczywiście to jest nierealne, to jest niemożliwe, ale może wam się zmiana przedłużyć. Wtedy trzeba poinformować dyspozytornię o tym, że jest taka sytuacja. No i dyspozytor mm, będzie wam próbował znaleźć kogoś z rezerwy albo tamtego ściągnąć. Musi dojść do tego, dlaczego go nie ma. Może jest, może w złym miejscu, wiecie, no różnie to bywa. Może po drugiej stronie, może na przystanku nie w tym kierunku, może źle sprawdził, może to, może tamto, może siamto. No różne są sytuacje, różne są, różne są tego przyczyny. A co wy w tym momencie robicie? Wy w tym momencie jedziecie dalej. Oczywiście możecie powiedzieć, walnąć pięścią, nie wiem w co, w kierownicę, w szybę i powiedzieć, nie jadę, bo mi się na przykład skończył czas pracy dopuszczalny. Może tak być. Może tak być. Mieliście bardzo długą zmianę, jedenaście godzin i wy już po prostu nie możecie dalej jechać. W ogóle już przekroczyliście to, bo mieliście opóźnienia, były korki i tak dalej. Do tego jesteście po prostu już zmęczeni i nie jedziecie. I tak się da. No ale dyspozytor będzie was prosił o to, żebyście, oczywiście jeżeli przekroczyliście już czas pracy, no to nie możecie, to wtedy no nie wiem, co się dzieje, wtedy no, czekacie na podstawienie drugiego wozu, czy po prostu czekacie na, yy, w tym miejscu, gdzie skończyliście pracę, czekacie na yy, jakąś zmianę, na jakąś podmiankę, czy to kierowcy, czy to, nie wiem, autobusu z kierowcą, żeby szybciej dojechał, no nie wiem, nie wiem, co w takich sytuacjach się dzieje. Nie miałem takiej sytuacji. W każdym razie, on zazwyczaj jest to tak, że dyspozytor wam mówi, yy, słuchaj, to jak możesz, to proszę cię, przejedź jeszcze tam kawałek, ja coś do tego czasu ogarnę. Yy, no i on próbuje ogarnąć, ale wiecie, to mm, no on może wziąć pierwsze co, to bierze się kierowcę z rezerwy. Tyle, że ta rezerwa to nie jest studnia bez dna. Tam czeka zazwyczaj, nie wiem, dwóch, trzech, pięciu kierowców, teoretycznie, na zajezdni. Ale to może być też tak, że już w ogóle nie ma kierowców z rezerwy, bo wszyscy są w rozjazdach, bo wszyscy byli gdzieś potrzebni. I co wtedy? No wtedy czekacie. On musi wam coś zorganizować, a jak mówię, będziecie jeździć, jeździć, jeździć i już powiecie stop, no to mówicie stop. I wtedy no to już jakoś musi dyspozytornie tę sytuację rozwiązać. Nie słyszałem o takiej historii, sam też tego nie miałem, no ale teoretycznie jest to możliwe.
Miałem, słuchajcie, dwie takie sytuacje w ponad dwuletniej mojej karierze tutaj w M Z A. Pierwszy raz to było właśnie na Ordynackiej, jechałem sto szesnaście albo sto osiemdziesiąt w kierunku Wilanowa. No i wiecie, podjeżdżam na ten przystanek, już tu w gotowości, już wszystko spakowane, niemalże człowiek w czapce, w płaszczu, w kożuchu i tak dalej. Już myślami w domu, już jedną nogą na zewnątrz, a tu człowieka nie ma. Wychodzę, wychylam się, patrzę, no stoją jacyś kierowcy, bo tam na Ordynackiej akurat wielu kierowców się zmienia. I pytam, czy ty może jesteś, nie wiem, na moją brygadę, nie wiem, powiedzmy piątą. Nie, nie, ja czekam na szóstkę. Nie, nie, ja na siódemkę. Nie, ja to w ogóle na inną linię. No i wtedy, wiecie, łzy w oczach, telefon na dyspozytornię. Dyspozytor zaraz tam powiedział, że oddzwoni, oddzwania. No i mówi, że ten kierowca, co miał mnie zmienić, to w ogóle zapomniał, że dzisiaj pracuje. Pomyliło mu się, nie zauważył. No ja tam nie wiem, jak można nie zauważyć, bo to wszystko jest w grafiku, to raczej człowiek sprawdza wcześniej, no nieważne, no nie ma, to nie ma. No i czy możesz jechać na Wilanów i zrobisz kółko i na Ordynackiej ja kogoś do tego czasu zorganizuję. No, no mogę, no, no nie miałem jeszcze aż tyle czasu pracy, no, no mogę, no, no mogę, no, no przejechałem. A drugi raz to była sytuacja taka, że jechałem w drugą stronę, sto osiemdziesiąt, też ordynacka zmiana. Miała na mnie kobitka czekać, kierowczyni. Znowu wychylam się, patrzę, bo wiecie, jak ktoś yy, przychodzi do was, was zmieniać, no to widzi, że podjeżdżacie i szybko podchodzi, bo to też jest czas. Jak powiedziałem na początku, na pętli jest łatwiej, bo jest troszkę mniej stresu, jest luźniej, jest czas, jest więcej czasu, a na przystanku, no to wiecie, raz, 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 tu podjeżdżają kolejne autobusy, nie chcemy blokować tego za nami, nie chcemy blokować też ulicy, no paraliżujemy miasto trochę, jak to zbyt długo trwa. I no ludzie też zapłacili za przejazd i chcieliby w miarę no, czasie dojechać. Także, także wychylam się, nie ma nikogo, no widzę, że to kobieta, no to raczej poznam. Kobiety żadnej nie ma. No dobra, no to sama sytuacja. Jadę dalej, dzwonię. Za chwilę dostaję znowu telefon, odzwania dyspozytor i mówi, słuchaj, ona cię nie zauważyła. Ona tam jest, ale ci mówi, że cię nie zauważyła. No ja nie wiem, jak można nie zauważyć <laughs> autobusu, można, nie wiem, przegapić hulajnogę, rower, małego Fiata. Ale autobusu osiemnastometrowego yy, Solarisa. Linia jest wyświetlona, brygada jest wyświetlona, numer boczny, taborowy wozu jest wyświetlony. Te informacje wasz zmiennik ma w grafiku. Wie, jaka będzie linia, wie, jaka będzie brygada. No trudno, żeby nie wiedział, jaka będzie linia. Wie, jaka będzie brygada, to jest bardzo istotne. I wie, jaki jest numer taborowy.
Także no nie wiem, jak, no nie wiem, to trzeba się bardzo postarać, żeby przegapić, żeby nie zauważyć. Można też sprawdzić na aplikacji, na, czy na czas, gdzie jest ten autobus, czy on już jest blisko, czy się zbliża i tak dalej, i być w gotowości. No jej w gotowości nie było. No i mówi mi dyspozytor, słuchaj, to jak możesz, to jedź na tą chomiczówkę. Ona mówi, że przyjedzie następną brygadą. Mówię, no dobra, no okej, no. Miałem mieć zmianę na ordynackiej, będę miał na chomiczówce, nie dość, że yy, tracę czas, bo już pracuję za kogoś. Oczywiście, no, tak jak mówiłem, to jest płacone, bo są nadgodziny, ale mimo wszystko yy, to jeszcze no, będę musiał stracić kupę czasu na powrót z tej chomiczówki. No, w każdym razie yy, ta pani przyjechała, nie następną, tylko jeszcze następną brygadą, więc to tak, słuchajcie, no z tym, że ona nie zauważyła, a była tam, no to chyba, że następną brygadę też przegapiła, to nie wiem jakim cudem, ale no, może i tak być. Już nie będę wspominał o tym, że ani przepraszam, ani nic nie powiedziała, jak przyjechała, po prostu przyszła, podeszła i, i weszła. No to ja sobie poszedłem i miałem tam powiedzmy te półtorej godziny w plecy. Trudno, tak bywa. Właśnie, tak bywa, słuchajcie, takie jest życie, trzeba się z tym liczyć, że może być taka sytuacja. Jak mówię, ja w ponad, yy, przez ponad dwa lata miałem tylko dwa razy taką sytuację, a trzeba się z tym liczyć, bo różne są sytuacje, wiadomo. I to nie tylko w tej pracy. W mojej poprzedniej też miałem kilkakrotnie yy, taką sytuację, że właśnie mój osoba, która miała po mnie prowadzić yy, program, yy, nie przyszła. Tylko wiecie, to jest troszkę mniejszy, to jest, tylko wiecie, tam jest troszeczkę mniej skomplikowana sytuacja, bo no nie trzeba nigdzie jeździć, <laughs> zostaje się po prostu na miejscu, albo się nagrywa parę wejść do przodu, trochę programu i, i, i żeby, żeby sobie móc pójść, nie czekać na tę drugą osobę, ale to też zajmuje, to też zajmuje czas. Tutaj raczej drogi jazdy nie nagramy, jakiegoś tam, nie wiem, robota autonomicznego, tutaj kierowca autonomicznego nie posadzimy za nas. Musimy czekać zawsze, nie możemy wozu, no właśnie, nie możemy autobusu zostawić od tak po prostu, tylko musimy czekać grzecznie, aż ktoś go po nas weźmie, ktoś go po nas przejmie. <clears throat> I tak to, słuchajcie, w kwestii zmian z grubsza wygląda. No dobra, ja dojeżdżam na Chomiczówkę, dzisiaj mam sto osiemdziesiąt, jak już na początku powiedziałem. Zmienia mnie <laughs> właśnie nie mój zmiennik, tylko ktoś inny. Także trzymajcie kciuki. Także yy, mam nadzieję, że sytuacja nie skończy się tak jak w przypadkach tych dwóch, o których dzisiaj opowiedziałem. Pięknie Wam dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.
No i oczywiście wesołych świąt.